No i witam wszystkich bardzo serdecznie, Lutek z tej strony i kontynuujemy nasze poszukiwania jakiegoś demona w grobowcu.
Chyba jest tam!
Anika, stój!
Uwaga! Profesorze, uciekaj stamtąd!
Ciekawe jak.
O włos. Pułapka musi być zepsuta.
Wszystko dobrze, profesorze?
Tak! Zostań tam!
To było straszne.
Zasada numer 2. Nigdy nie stawaj na płytach naciskowych, nawet jeśli wydają się zepsute. Jasne?
Jasne, to wejście do grobowca demona. Jestem tego pewna. Znalazłam go. To on, profesorze. To musi być sarkofag.
Wos nie podzieli się z tobą sławą związaną z tym, co tu znajdziesz.
Nie byłoby mnie tu, gdyby nie Wos. On we mnie wierzy.
O, tu coś też jest jakaś pułapka.
Musisz sama w siebie wierzyć.
Co tu jest? Nie, to tylko rumowisko. Musi tu coś być.
Tu coś jest. O.
Udało się panu. Jeden z zamków jest otwarty. Tak! Udało się! Proszę mi z tym pomóc.
Tak nic nie będzie.
Ach, pusto. Cholera jasna.
Cóż, jest odrobinę za mały na olbrzyma. To pułapka!
Ale byłam taka pewna.
Przykro mi, ale za chwilę zginiemy.
Więc co robimy?
Znajdź wyjście, zanim zginiemy.
Ta ściana jest osłabiona!
Ale z kopyta to ja tego nie walnę.
Tym można coś rozbić. Dalej, dalej! No, świetnie.
Świetnie, a teraz się utopimy.
No, łatwo.
Dobrze, że mam przyrząd do nurkowania.
Chwyć moją rękę, profesorze! Trzymam cię.
Dzięki, Aniko.
Zrobiłby pan to samo. Ruszajmy dalej. Prawdziwy grobowiec jest gdzieś blisko. Musi być. Zdaje się pan wierzyć, że Voss ma jakieś złe zamiary.
Co wiesz o jego planach dotyczących kamieni?
Kamieni? Nie wspominał o kamieniach.
O, najwyraźniej twój szef wiele przed tobą ukrywa.
Voss jest bardzo zajęty.
No dobrze, że znaleźliśmy sekret. Teraz gdzie tu by iść trzeba? Tu szłem. Tu miałem ten artefakt.
Kolejne zamknięte drzwi.
Nie mogę się wspiąć!
Poczekaj! Pomogę ci jakoś.
Dobrze, poczekam.
Gdzie jesteś? Właśnie. Kolejna kobieta do ratowania.
W porządku?
Si.
Dziękuję, profesorze. Stop! Oboje musimy pociągnąć. Chwila. Stoję na zapadni. Musimy to zrobić jednocześnie, albo zapadnia się pode mną otworzy. Profesorze, nie!
Upsi. Ale myślałem, że ona wpadnie, chociaż tylko.
Chwila. Stoję na zapadni. Musimy to zrobić jednocześnie, albo zapadnia się pode mną otworzy.
3, 2, 1, już!
Fajna zapadnia. Kolejny grobowiec.
To musi być to. Czuję to.
Chyba masz rację. Rozejrzyjmy się tu.
Potrzebujemy więcej tych kluczy.
Demony. Zwykle wykorzystywane do odstraszania intruzów. Gotowe! Może jest ich tu więcej!
Dwa mam. Potrzebujemy jeszcze...
Zdaje się, że coś tam widzę.
Chodź. Chyba że pójdziemy tą stronę.
Tam, na górze, ptasie gniazdo!
Świetny pomysł. Na górze może być klucz. Nie powinnaś pracować dla kogoś takiego jak Voss.
Nauczył mnie pan wszystkiego, co wiem.
W takim razie nie słuchałaś. Vossowi zależy tylko na władzy, a archeologia nie na tym polega.
A ja myślałam, że jesteście przyjaciółmi.
Skąd przyszło ci to do głowy?
Gdy powiedziałam mu, że jestem pana studentką, bardzo się ucieszył. Od razu dał mi pracę.
On nie jest moim przyjacielem. Przecież jest nazistą.
Tak, cóż, oczywiście nie zgadzam się z nim politycznie. Jednak Voss to człowiek nauki jak my. Jesteśmy ponad polityką. Próbowałam znaleźć pracę w Ameryce. Prosiłam nawet pana o referencję, ale nigdy pan nie odpisał.
A, trudno dostać się do tej branży.
Cóż, pamiętam, co pan kiedyś powiedział, żeby nie rezygnować z marzeń, a archeologia to moje marzenie.
I tak nie powinnaś pracować dla Vossa.
Nie miałam zbyt wielu opcji, profesorze.
Dobra, chodźmy tu teraz. Znowu zapadnie, czy nie? To niech ona tam otwiera. No nie, muszę to otworzyć.
Może tędy wyjdziemy, kiedy już tutaj skończymy.
A, trzy są. Dobra.
No dobrze. Trzeba go jakoś zasilić. Może powinienem użyć innego klucza. Czasem sam siebie zaskakuję.
Dobra.
Ach, to nie ten klucz. Nieźle.
Dobra, kolejne.
Lepiej spróbuję czegoś innego.
To w sumie potrzebuję tej. Potrzebuję tej wajchy.
Niedobrze.
Popatrzmy, czy gdzieś tu nie ma na dole tego. Ciemno.
Co to jest? To nie powinno być w Sukhothai.
Przejdźmy się jeszcze tu, zobaczmy, czy coś tu jest. Jak nie będzie, to lecimy tam. Gdzieś to musi iść po prostu. Musi być to gdzieś tu.
To nie to. Najpierw muszę znaleźć to, po co tu przyszliśmy.
Potrzebujemy ten tak, te koryto wziąć stamtąd skądś.
Ale gdzie to koryto może być, to ja nie mam pojęcia, nie? Czyżby ono gdzieś tu wcześniej było? Nie widzę tego. Dobra, to wszystko leci. Ale mówię tu tą wodę jak?
To nie ten klucz.
A który? Nie mam innych kluczy.
I gotowe.
Dawaj wajchę. Jest.
Jak się statyet? Jag hittar den!
Niesamowite.
Herregud. Den är vackrare än jag kunde tro.
Co tam masz?
To posążek Jakszy. Znalazłam jego opis w ledwo czytelnym fragmencie zwoju odkrytego w Angkor Wat. Khmerscy wojownicy wierzyli w jego klątwę, więc pogrzebali go razem z demonem. Nie wiedziałam, czy istniał naprawdę, czy był tylko legendą.
To jest kolejny artefakt chyba.
Naciesz się tym uczuciem. To twoje szczegółowe badania pozwoliły go znaleźć.
Dziękuję, profesorze. Ruszajmy.
Może ma pan rację. Może byłam naiwna. Być może Voss spróbuje ukraść mi to odkrycie.
Jesteś młoda, wciąż się uczysz.
Do dzieła.
Do dzieła.
Myśli pan, że nie wiem o kamieniach? Może gdyby poznał pan mój potencjał. Czy zapamiętał mnie pan? Pracowałabym dla pana. Zajęcia skończone, profesorze Jones.
W którą stronę? Nie wiem. Ups. No patrzcie, ona z twarzy to już była jak niemiecka jakaś agentka. Szczerze mówiąc.
Upuściłaś posążek i sięgnęłaś, by go złapać. Najwyraźniej sięgnęłaś za daleko. Pora zabrać to do Pailin. Dajesz się ponosić swoim ambicjom.
A gdzie reszta?
Alla dottoressa Lund serve subito assistenza medica.
Ezio, portala da un dottore.
Ma Luigi, lei è un dottore.
Non quel tipo di dottore, C'è qualcosa che... Che succede qui?
To szybko. Dobra.
Strano quel suono.
Gdzie my jesteśmy? Trochę ich tam widzę. Więc wezmę ten dynamit.
Non dovresti essere qui! Fermo! Jezu! Come un ubriaco! Ehi! Devo ricaricare! Adesso ricarico! Niente.
Dobra, mnie tylko to zastanawia, czemu ja w ogóle nie mogę doładować tych. Jak się doładowuje w ogóle do rewolwera T. Super.
Chyba zeszli wszyscy na dół, co?
Non mi convince. Sparategli, maledizione! Diavolo di piombo! Ah, eccoci qua!
Wszyscy potrzebujecie lekarza.
Mhm. Chlebek jeszcze jest. Weźmy chlebek, od razu sobie go pyknijmy. Weźmy shotguna na wszelki wypadek, jakby coś tam. Gina, dawaj.
Gina, gdzie jesteś?
Musiałam ukryć się przed żołnierzami. Już idę. Kto tak niedawno krzyczał?
To był krzyk kogoś, kto złapał więcej niż był w stanie unieść.
O, brzmi nieciekawie.
No, ciekawie. O,
Nie rozbij łodzi!
się mnie stresuje. O. Niemcy?
C'è qualcosa di strano. Meglio.
W sumie nie wiem, czemu ja tu przyszłem. Dawaj broń.
Lek, który pomoże chorym wieśniakom.
Kolejna broń.
Dobra. Lecimy dalej. A że ja ich tam wcześniej nie widziałem. Chyba że wcześniej ich nie było. Już tyle to już my dopłyniemy do tej wioski.
Dobra, koleś, sam się prosiłeś.
A jaki koleś?
Walczyłeś z kimś, prawda?
Najwyraźniej jestem popularny w tych okolicach.
Dobra, oddajmy jej ten posążek.
Użyli materiałów wybuchowych, by otworzyć starożytny grobowiec.
I? Znaleźli coś? O.
Zaopiekuj się tym.
Dobrze. Dziękuję, doktorze Jones. Przy okazji, co się stało z kobietą o blond włosach? Moi szpiedzy widzieli żołnierzy eskortujących ją z dżungli. Nie miała ręki?
Powiedzmy, że postawiła na niewłaściwego konia.
Ha. Cieszę się, że jesteś po naszej stronie.
Ciekawe, czy on nie zawiera kamienia w środku, ale... Ej. Dobra. Także mamy ogarnięte kolejną misję, także pogadamy sobie za chwilę z Sunamem, ale na tą chwilę zakończymy odcinek i widzimy się już w kolejnym. Także ja wam dziękuję i widzimy się. Trzymajcie się, hej.